Chciałem się na początku zapytać Was, kto ma mniej niż dwadzieścia sześć lat? Niech podniesie rękę. Oczywiście wszystkie kobiety, ale jest sporo w takim razie osób, które mają mniej niż dwadzieścia sześć lat. I pomyślcie, że e, dla tych, co mają e, mniej niż dwadzieścia sześć lat albo dwadzieścia sześć lat, to ta firma istnieje całe życie i trochę dłużej. <laughs> Także mm, w takim razie jako firma czujemy się młodo, bo mam nadzieję, że ci dwudziestosześciolatkowie to czują się młodo. E, to więc i my czujemy się młodo, chociaż e, niektórzy już pracując w tej firmie posiwiały im włosy, niektórym wyszły włosy. Wszyscy jesteśmy młodzi. Kochani, yy, muszę się też pochwalić, że wczoraj yy, otrzymaliśmy od yy, gminy Gdów, od wójta, yy, jako cała firma, taki pamiątkowy yy, medal, taki yy, z, z okazji yy, siedemset czterdziestej drugiej rocznicy lokacji Gdowa, ale rocznica nie, siedemset czterdzieści dwa. No ale my dostaliśmy na dwadzieścia sześć lat w dowód uznania naszej przedsiębiorczości oraz jako podziękowanie za tworzenie miejsc pracy dla mieszkańców gminy Gdów, wieloletnią działalność państwa rodzinnej firmy, a także wsparcie inicjatyw lokalnych oraz owocną współpracę z samorządem gminnym. Także e, wszyscy to otrzymaliśmy, wszyscy, e, nie tylko ja, ale wszyscy otrzymaliśmy, także dziękuję Państwu za, za to, że dzięki Waszej działalności, dzięki temu, że współpracujemy, dostrzegani jesteśmy w naszym społeczeństwie jako coś potrzebnego i coś twórczego. Kochani, yy, nie będziemy robić dłuższego przemówienia, zostawimy sobie to na trzydziestolecie. Natomiast przez ten rok ostatni dużo się działo. Większość z Was była na, rok temu na jubileuszu dwudziestopięciolecia, ale przez rok bardzo się dużo działo i ponieważ tutaj wszyscy jesteście, to mam taką prośbę. Po tym, czy z tą szampanem, czy jak będziemy konsumować Tort, to mam prośbę, żeby zwłaszcza ci, którzy nie pracują w tym budynku, żeby zrobili sobie taki spacerek na tamten balkon i zobaczyli, że nasza firma się rozbudowuje, jakie są, jakie są inwestycje. Bardzo proszę, żeby każdy to zobaczył. Oraz w drodze powrotnej to mam prośbę, żeby wszyscy ci, którzy nie byli na wzorcowniach, a to była inwestycja ostatniego roku, żeby przeszli tędy. Tutaj może Kasia czy pani Agnieszka pokażą, jak wejść i wyjdzie się dołem, ale żeby mieli też wyobrażenie, jak dzięki Wam, jaki robi postęp nasza firma. Kochani, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że tworzycie tą firmę i na następny rok życzę Wam wszystkiego najlepszego, życzę Wam roku z chomikiem i roku nie tylko przebytego, ale roku szczęśliwego. Wszystkiego najlepszego.
Załogi firmy Chomik życzymy sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i rodzinnym, spełnienia marzeń, oby te inwestycje kwitły, a my jako pracownicy przynosili radość. Wszystkiego dobrego.
Ciągle, ciągle, <laughs> ciągle. Dziękuję bardzo.
No to teraz to.
Dobra, można światło?